Nazywam się IP. Oj tato. Wyłącz to. to my pierwsza rodzina na świecie. Krudowie. Mm, kolejny cudowny dzień. Tata mówi, że musimy się trzymać razem. O tak. U! Zapinam pas. Ale najpierw musimy mieć gdzie. Co to jest? Co to za miejsce? To chyba jest koniec świata. No, to ja wysiadam. Teraz już wszystko widziałam. Nie dziwi Was, że to jedzenie rośnie w takich równych odstępach i... O, genialne. Już wkrótce. Myślałam, że jaskiniowcy dawno wymarli. My bardzo was lubić! Dzięki! O! Jesteśmy lepiej, lepiej wiedzcy! Lepiej co? Najważniejsze, że lepiej. <grym i wyszło> to jest was, co? Spory, nie? O! Cześć! Jesteś samicą? Ja mam przyjaciółkę! Nigdy wcześniej żadnej nie miała! Ja też nie, ja też nie! I teraz co? Co mamy sobie powiedzieć? Co nam się dzieje z I co to za dziś Nie wiem, czy w naszym świecie jest miejsce dla jaskiniowców. Co cię gryzie, skarbie? To miejsce nas zmienia. Daj! No tak, cały dzień tylko gapi się w okno. Czekaj, bo teraz lecą ptaki! Za moich czasów na ptaki się polowało. Nie gapiło. Żyj i daj żyć! Wow, co to? To tylko blizna. Każda oznacza jakąś przygodę. A o tej to nawet mój tata nie wie. Wow, ależ to. Nigdy cię stąd nie wypuszczają? Nie. Jakbyś całe życie spędziła w jaskini. To tak jak ja. Widzisz te ścianę? Tak. Chcesz ją przeskoczyć? Tak! Nie! Wrócimy, zanim się zorientują. Na przejażdżkę? Myślisz, że po co zbudowali te ściany? Co to było? Prehistoria. Jak mamy przeżyć, musimy trzymać się razem. Świat pełen jest niebezpieczeństw. Też martwię się o swoją rodzinę. Dla całej rodziny. Co to? Obrona. Już. Żywcem nas nie weźmie! Nie uwierzycie co właśnie zdra! Ojej, <gry> Daruj, myśleliśmy, że to jakiś drapieżnik. Nie, nigdy nie przepraszaj za skuteczną obronę. Królowie 2 nowa era. No nie, czekaj, nie mów mi, że nosisz leniwca. Ja też noszę leniwca! Mój to pas! A moja nerka! La. Wkrótce w kinach.